Stary zgubił browar, czad, no kurwa, no. Siedzę sobie dzisiaj w pracy, e, na, e, montuję sobie newsy, no nie? Robimy newsa i w tym momencie wlatuje zwiastun nowej przygody. Ja sobie go oglądam. <laughs> I stary, taki helpless stary, no nie?
Dobra.
Mordo, przynieś mój destylator.
Idziemy w pobliżu.
All I should say in the open is that someone is waiting to speak with you.
No teraz.
All the rest is in this note. Read it as soon as you can.
Chcesz robaka?
A secret mission. Sail to the uncharted isle, uh, island, tak? Located at N thirteen.
Daj piątaka.
Daj piątaka. Ile?
Ja mówię, tato, daj pięć złotych. Ile?
The unthinkable has happened. I, the great and powerful pirate lord, have been robbed.
Trailer moment.
Now leave me.
Alright. Leave me. Go away. Never see you again. Czat, jeszcze mi nie wierzycie? B jak browar. No kurwa no. B jak browar.
B.
Jak browar, no. No dobrze czytasz, Miki, no. Piwo to moje paliwo, no.
Aparatura!
Aparatura. Pogadaliście już z moją dziewczyną?
Nie, ale ona nie jest swoją dziewczyną.
Jak to? Oliwia. O.
Poczytaj sobie list.
Flag. I hope one day to reclaim it as your hand takes mine.
<laughs> On musi to przetrawić. Czekaj, ja muszę zobaczyć, jaką ma reakcję. On ma taką reakcję, dobra.
Hello, I'm Fuzzy Bond now.
The Order of Souls welcomes
Eee,
<laughs>
examine the locked door, give the signal and you will find assistance. Be sure to follow. Okej, door za tawerną. F B I open up!
Szczurek.
O! Ty kutasie.
Okej.
Jaki mały. Skin, no nie.
Filthy vermin, you cannot hide from me.
I zabieraj zegarek.
Będzie Pendragon w ciele, w ciele szczura.
Joink.
O, aha.
Dobra, okradliśmy zegarka. Idziemy. Uciekamy.
Czyli tak będą... <laughs> Jaka z... Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, no tak. Pirate Lord chciał, żeby Pendragon zginął, bo teraz ma sto procent udziałów. No i kurwa.
<laughs>
To jest takie proste.
Czy to kontynuować beze mnie, czy musi, muszą być tam wszyscy?
O!
Co to było?
To był Flamestar.
Wujas przyszedł, kurwa. Wujas mnie nawiedził.
Ujeb, ujebałem.
No i mamy.
Czat, patrzcie, mam tiktaka. Screen z tiktakiem.
Greetings, traveler.
Boom?
To jest teraz twoja dziewczyna.
Wisdom's might. The past shall point towards the future.
I claim the szczurek. Gdzie ty biegniesz?
Na statek.
Gdzie na... Ale kur...
No mamy komp.
Zniknął.
A, że szczurek.
Ale my jesteśmy silni.
Zniknął! O kurwa, jaki ja jestem silny!
Ty na dół.
Siema.
I dobra, tutaj teraz. Wszyscy są.
Są.
Wow, reach inside?
I ch- podejdź tutaj, pat- tak, reach inside.
Szcz- no szczura znowu!
Wow.
E, dobra. I...
Stary się zesra.
<laughs>
Hey, come speak with me.
Lever.
I need your help with something.
Wow, Sword Pendragona, ten taki kur... ten, ale to ładnie.
Ej, ale ej, ej, ty, ten sword wa- fajnie wygląda.
Jest taki płomienny.
Wowzers.
Siema stary, mogę do niego zagadać najpierw, czy... Examine, tak? It looks like Pendragon's Sword of Souls, but something about it seems unsettling.
Pogadaj sobie z nim.
This is the treasury of the most dangerous weapons ever forged on the Sea of Thieves.
Czemu on ma pytajniki?
And this is just what I've been searching for. <laughs>
Okej.
What have you done? I think that's my cue to leave. I hope you enjoy clearing up the mess we've made. <laughs>
Hey, come speak with me.
I'm sorry to say, the dial is at rest. That means the sword has traveled a great distance, perhaps even beyond the Sea of Thieves itself. I wonder... Well, I'll return this to Madame Olivia while there's still time to undo the enchantment. If I were you, I'd tread lightly in her presence for a while. Courage and curiosity are fine qualities in a pirate, but there are those who will use them against you, as they did
Hey, come speak with me.
Kurwa Larina, zamknij ryj.
today.
Help.
On the Sea of Thieves, all is not always as it seems.
I to koniec. Dobra, a teraz tutaj masz całą bibliotekę i tutaj możesz sobie poczytać różne rzeczy. Dosłownie. Patrz, tutaj możesz też poczytać sobie o...